Cześć wszystkim. Eee, dzisiaj jak widzicie jestem, jestem sam. Dlaczego? Ano dlatego, że dzisiaj sobie po prostu troszeczkę pogadam. Temat treningu mentalnego, o którym dzisiaj będę mówił, eee, przyda Wam się w treningu na, na co dzień. Eee, jako że już zaczęliśmy pracę nad, nad tym, jak wprowadzić kata do, do treningu e, i jak zrobić, żeby to było skuteczne, jest to, jest to dobry moment, bo tamtych elementów będzie coraz więcej, o kata, jak je wprowadzać w trening. Więc e, trening mentalny jest rzeczą, o której tutaj będziecie musieli pamiętać, którą proponuję stosować, żeby zmaksymalizować wasze efekty. Trening mentalny. Co to takiego? Fajnie brzmi i taka o, mądra nazwa. Chodzi o to, żeby sobie myśleć i wyobrażać, planować w głowie, co ja mam zrobić, co ja będę robił. Eee, swego czasu było przeprowadzone badanie, teraz Wam nie powiem ani kiedy, ani przez kogo. Same najważniejsze rzeczy, które, które są, są ważne dla nas z tego badania. Badanie było przeprowadzone na, na koszykarzach. Oczywiście w Stanach Zjednoczonych tam najwięcej takich badań robią. Więc były oczywiście trzy grupy kosz-, koszykarzy. Kontrolna, trenująca e, trzy razy w tygodniu, tak? To jest ta grupa kontrolna. Grupa, która trenowała pięć razy w tygodniu. Oczywiście wszystko na sali, trening fizyczny, rozgrywali różne tam plany za-, taktyczne, zadaniówki robili. I grupa trzecia, która trzy razy w tygodniu była na sali, ale dwa razy w tygodniu miała podjąć trening meta-, mentalny, czyli myśleć o treningu, myśleć o grze, wyobrażać sobie siebie, jak gra, jak wykonuje dane elementy. Na koniec całego badania e, s-, poddano te grupy, te drużyny wszystkim testom, że, wszelkim, e, różnym testom, żeby określić, e, która najlepiej opanowała dane zadania ruchowe, która najlepiej sobie radzi. I co wyszło? Najlepiej radziła sobie grupa, która była tylko trzy razy w tygodniu na sali i do tego dwa razy w tygodniu podejmowała trening mentalny. Jej wyniki były znacznie wyższe, e, znacznie lepsze niż grupy, która trenowała na sali pięć razy w tygodniu. Jak to się dzieje? Dlaczego tak jest? Ano dlatego, że we własnej głowie jesteśmy panami wszechświata, jesteśmy bogami, możemy zrobić absolutnie wszystko i nikt, nikt nam w tym nie przeszkodzi.
Mogę sobie wyobrażać idealnie, jak ja rozwiązuję jakąś sytuację, jak ja rozwiązuję jakąś akcję. E, oczywiście, żeby to zaskoczyło, ten trening fizyczny jest potrzebny. Gdyby tu była jeszcze czwarta grupa kontrolna, e, znaczy czwarta grupa testowa, która by miała podejmować tylko i wyłącznie trening mentalny i bez strony fizycznej, e, nie sądzę, żeby daleko zaszli. Byliby chyba na ostatnim miejscu według mnie. E, ale co jest, co jest ważne, tu przeciwnik nie stawia oporu. Tu ja mam wszystko zaplanowane idealnie, wszystko zrobione. Oczywiście powiecie, że no ale w realnej sytuacji ktoś mi będzie przeszkadzał. Oczywiście, że tak, ale nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeśli ja to widzę, jeśli ja sobie wyobrażam, że to mi wychodzi, że to jest za każdym razem, że to wychodzi świetnie, idealnie, ja nabieram pewności siebie. Ja wiem, że mnie stać, ja wiem, że wiem, jak działa ta technika, zrobiłem ją milion razy. Tutaj widziałem ją, jak ją robię, ja nabieram pewności siebie. Ja jestem bardziej pewny siebie, żeby to zrobić, yy, że uda mi się to zrobić. To widać po starciach, na przykład wiele osób yy, trenujących sztuki walki, które wdały się w jakąś bójkę uliczną i, i trafiły na, na po prostu na kogoś, kto czasem się tam tłukł w barze yy, czy oberwał butelką w głowę. Zawodnik jako taki, z niego, z niego żaden, ale gdzie była jego przewaga? Ano tu, że on był pewny siebie, bo on był, nieraz był na ziemi i wstało jeden raz więcej. On wie, że może przegrać, ale że on da z siebie wszystko. Osobom trenującym sztuki walki bardzo często brakuje tego podejścia, bo myślą, że oni już coś trenują i są świetni i w ogóle i wierzą w co? Wierzą w sztukę, a nie wierzą w siebie. Trening mentalny pozwala uwierzyć w siebie. Oczywiście trzeba to poprzeć treningiem ciężkim i zmusić się do takich sytuacji, zmusić się do przekroczenia e, własnych możliwości. Jak to zrobić? O, przykład sprzed paru dni. E, zrobiłem, robiłem trening, robiłem przysiady. E, jako że brakuje mi troszeczkę sprzętu, nie miałem odpowiednio ciężkiej sztangi, więc do plecaka sobie załadowałem pięćdziesiąt kilo, czterdziestokilogramowy hantel trzymałem w dłoniach i robiłem sobie przysiady. Założeniem było zrobienie dziesięciu serii po dwadzieścia przysiadów z minutowymi przerwami. No i robiłem, robiłem, muzyczka sobie leci w tle. Jako że plecak był ciężki, więc po każdej serii sobie na, e, na takiej ławeczce przysiadałem. No i zrobiłem dziewiątą serię. Siadłem na tej ławce i straciłem przytomność. Brakło tlenu. Obudziłem się. E, nie zgadniecie po jakim czasie. Dosłownie po minucie, plus minus sekundami, bo leciał utwór i wiedziałem, co leciało wcześniej, tak? Który moment był wcześniej, jakoś mi się zakodowało. Na minutę straciłem przytomność. Idealny czas przerwy, jaki sobie zaplanowałem. Zrobiłem dziesiątą serię.
To jest to. To jest pchnięcie się dalej, zrobienie czegoś mocniej, bycie lepszym sobą teraz niż jeszcze minutę wcześniej. To jest to. To musicie wprowadzać na trening, żeby zdobyć tą pewność, przełamywać swoje granice, iść, dotrzeć, złapać tą granicę, potem ją złamać, wyrzucić w kąt. Bo to już nie jest moja granica. To był, to był tylko chwilowy zastój. To nam daje trening, trening mentalny. Dzięki niemu możemy rozwinąć pewność siebie, możemy planować nasze działania, bo tak naprawdę nie chodzi o to, ile razy ruszymy mięśniami, tylko jak często ruszy impuls nerwowy z głowy do mięśni. Kolejne badanie przeprowadzone na kulturystach. Jedna grupa miała sobie pakować bica z ciężarkiem, druga grupa miała sobie tylko wyobrażać, że to robi. Oczywiście druga grupa, ta trenowa, trenująca mentalnie, ręka się nie ruszała, ale co sprawdzono na elektromiografię, pobudzenie szlaków nerwowych było takie same jak przy pracy faktycznej z ciężarkiem. Oczywiście tutaj nie będzie rozwijany mięsień, bo tej pracy nie ma, ale jest pobudzenie szlaków nerwowych. O to chodzi. To jest klucz do opanowania techniki. Czy ten impuls pobiegnie jak najszybciej, kiedy trzeba, do tego, żeby wykonać zejście, hop i zaatakować. Żeby nie było ani momentu zawahania. To tyle. Temat jest tak ogromny, szeroki i rozległy, że do jutra mógłbym tutaj o tym gadać. To miało dać Wam tylko pojęcie, zaznaczyć, yy, zaznaczyć właśnie temat. Jeśli będziecie mieli co do tego jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie na, na maila, na, na Facebooku, na, na czym to tam jeszcze mogą pisać, bo Robin, Robin siedzi tam i czeka. Eee, na czym? Aha, na YouTubie bezpośrednio pod, bezpośrednio pod filmami. Śmiało piszcie bezpośrednio, ee, bezpośrednio pod filmami, tak? I trenujcie. Z głową. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.